Elo, elo. Stream działa, chyba. Działa? YouTube mówi mi, że odbiera treści, więc jest świetnie. Bardzo dobrze. Na początku zrobimy sobie mały free for allik. Mam nadzieję, że to w miarę szybko się czyta. Na co liczę tak kami na twarzy, bo już 30 sekund i dupa, no ale zobaczymy. Nie. O, tak, okej. Znalazło pokój, który nie jest pełny. O. Tak mało osób gra? No, w każdym razie jest jak jest. 20 sekund i powinien być gites. A jeszcze co? Nie. Od razu mówię. Ogłoszenia parafialne są takie, że od następnego streama zaczynamy o 30, ze względu na to, że zwyczajnie tak. Tak, ze względu na to, że niestety już mi się zaczynają wydłużać godziny pracy. Więc od 18:30 następny stream. Domyślam się, że do końca miesiąca, do końca kwietnia będzie się zaczynał stream od 19 albo 19:30. Zobaczymy, jak tam pracy zrobię. O, jakiś wężoł. Gdzie ma wydra z lasu? Wyder. My nie jesteśmy załadowani, wszyscy są.
Free for all. Round start.
Okej. A, naprawdę. Jestem smutny ze względu na to, że tam prosto w biodro. O, naprawdę, no. Ile on mi strzelił? Czuję się urażony. O! <laughs> Dupa. Naprawdę w łeb co za... Oczywiście, bo tam. Bo jak kończy się imię na A, to jest typowo damskie. To znaczy żeński rodzaj. Hej.
Okej. O nie! Kurczę, kurczę. Kacpera. No znowu w łeb, co za oszustwo. Kto to był? Kto go tam zabił? Okej. Okay. Kuba najczęściej jest mylony. O! Znowu Pixar. No ale niestety Kuba jest zdrobnieniem, więc nie ma za bardzo jak. Ona... Kurczę w łeb. Co, nie lubisz Warface już? Kurczę. A, mhm. Teo trochę dobrze mu idzie, Purglesy. Pixar. Pop, pop, pom. Okej. O, o. O nie! <laughs> Nie zdążyłem. Nie zdążyłem. Losowanie rank wkurza, bo nie istnieje coś takiego jak losowanie rank w Warface. O, Pixar mnie zabił, okej. Bo do 12 rangi grają wszyscy razem i powyżej 12 rangi też wszyscy razem grają. On mnie tam widział? Musiał mnie widzieć. O, w łeb. Okej. Kurde, coś mi nie idzie. Zwiększę sobie... A pff, co za gówno. Banan? Banan to jest ten. A skąd ty widziałeś banan mi w ekwipunku? Banan to jest coś takiego, co przewraca wroga.
O, naprawdę? Eee. To gówno, no. Naprawdę. <laughs> Zespałniło mnie. O, i jeszcze dodatkowo bez tego. Oczywiście w łeb, co za gówno. <laughs> Jaki żal. Kurde, co ja nie mogę trafić? A, rzeczywiście. Okej, ja zrobiłem tą snajperkę. Naprawdę! Co za gówno. No trudno. O nie. Okej, i tak by mi granat pewnie zabił. Ech. O, nie udało mi się. Jo, pierwszy jest banan, następny jest chyba pistolecik czy coś. O, weźmy Mojave. Weźmy Mojave. O nie. Okej. Okay. O nie, no czemu zamienia ktoś... <laughs> Gówno. No trudno. Coś mi zwyczajnie nie idzie. Może dlatego, że długo nie grałem. Muszą mi palce wrócić do kości, a nie. Okay. Dobra, przynajmniej za dużo nie wydałem, zarobiłem więcej. Niech się ci odłączą niebiescy. To jest Neptun. A, no tak, dupa. Jak kapitan Lieutenant. Lieutenant. Ma Warface, okay. Zapraszam. Zagraj jeszcze ze mną, bo tu są dwa miejsca wolne. Powinno być wszystko git. A tam. O, nie ma miejsca już. No ale w każdym razie tam. W każdym razie... Co za problem? Najwyżej ludzie powiedzą noob. A to nie jest jakaś duża kara. Okej, jest to jeden ten ziom i jeden ten. Widzę tych innych. Kojarzę Timsona z któregoś poprzedniego meczu, ale nie pamiętam nic o nim.
Ech, robi się też coraz cieplej, ale niestety wieje. To chyba za zabijanie ludzi tymi pistoletem palcowym. A, okej. Okej, zapomniałem, że jest łopatka. <clears throat> Ale dziwne, bo ja już jeden miałem z Prima Aprilis, a teraz znowu mi dało banany, czyli to się chyba resetuje w tygodniu. Znaczy co tydzień. Któregoś dnia. No okej. Jesteśmy załadowani? Jesteśmy. No, może ktoś się odłączy, bo zrage quituje. Zobaczymy. Jo, jest tam gdzieś pistolet z palców chyba za szósty dzień albo piąty. Właśnie o tym mówiłem, bo pewnie za to się O! Tamtego odrzuciło.
Free for all. Round start.
Aaaa! Zespawnowało nas w tym samym momencie. Nie mogliśmy za dużo zrobić. Naprawdę znowu w łeb, co za... Spróbuj, spróbuj wbijać, spróbuj. Okej. Przeładujmy, może nam się uda. A! Zabił mnie headshotem. Kurczę. Ale dwóch zabił headshotem. Okej. A rzućmy tutaj banana. O, dupa. Co za gówno, no ile razy headshotem? Na 5 razy chyba 4 <laughs> razy padłem od headshota, no. O, bo... A, ta gra zaczyna mnie wkurzać. Naprawdę znowu headshot? Kurde, no dobra, niech będzie, ale no.
O, okej. Niech będzie. Snajperka, niech będzie. A! Trudno. Trudno. Bo ktoś właśnie się dołączył. Czemu? Już dawno byłem za tym budynkiem gównianym, no. Coś mi nie idzie. O no, tak. Schował się tam. Znowu ten głupi Tommy. Większość, chyba z 4 kile... 4 jego kile to byłem ja. A! <laughs> Czemu tak dla mnie? Tak, ja wiem, no. Naprawdę. A, on się... Co za... Menda, no. Naprawdę. Naprawdę, zdążył zmienić broń, zaczął przeładować, zdążył zmienić broń i jedyny strzał, który we mnie strzelił, to... A, nie chcę grać w motelu, naprawdę. Naprawdę, w łeb. Super. Robią pay to win. A ty widziałeś przecież, co oni zrobili z tym. Że zrobili sposób na prenumeratę, nie? Znaczy prenumeratę, na membership takie. Że oferują ci chyba za 30 zł, czy za 30 dolarów? Że będziesz miał złotą broń co miesiąc. Cyk, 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 cyk. A! Strzelił mnie, co za nędzarz. No weź sobie sprawdź. Chyba że to już wycofali, albo że jeszcze nie wprowadzili, tylko zamierzają. Rady.
Ten sobie poszedł. Spróbuj zobaczyć na tej stronie głównej z MyComu, bo wydaje mi się, że jest coś takiego. Okej. A, nie zdążyłem uciec. Kakao. Naprawdę w łeb nie strzelił, co za nędzarz, no. Gnój. Niedobry człowiek. Dobra, ale chcę wybrać inną mapę. Nie jestem poniżej jednego, ale no. Forest. O właśnie. No właśnie, to jest problem. Gra jest naprawdę fajna, ale oni takie bezsensy robią. <laughs> 1.29. Rzeczywiście, Jekon może mieć taki słaby wynik. Musiał mieć wielkiego pecha. I jeden jego strzał to headshot. Hacker, 100% headshotów. <laughs> Nędza. Okej. Na stronie głównej dodali chiński? A, no to tam. Widać, na czym się koncentrują. No ale jo, to też tym bardziej. Na chiński rynek też bezsensownie jest robić gry, bo to będzie tak jak z WOT-em, gdzie chińskie czołgi normalnie są normalne, ale na chińskich serwerach są silniejsze niż pozostałe, bo jak mogą chińskie być gorsze niż inne, nie? A przynajmniej były takie ploty. Nie potwierdzę, nie zaprzeczę, ale jestem w stanie w to bardzo mocno uwierzyć. No, ale ogólnie niestety Majko, mam wrażenie, robi za mało, żeby tą grę w jakiś sposób rozwijać, tylko patrzą, jak kasę trzepać. O, jesteś! Hello! Hello! Przynajmniej Forest. Zobaczymy. No. Ten. Urna. A, i jeszcze ktoś się wpisuje, ale nie wiem kto. Gdzieś tu na dole. Oczy węża. Jo.
No dobra. Zobaczmy. A, następna ranga chyba jest złoty diament.
Free for all. Round start.
O, dupa. A, i nie zdążyłem. Okej. Wściekłe pięści węża. Kurczę, no. Dupa, nie mogę ten. O, co ja próbowałem? Po co ja próbowałem? Pyk, pyk. A, i zabił mnie z headshota. <laughs> Powro. Ja powiem tak. Jeżeli chciałbyś oglądać Fortnite'a, pamiętam, że wczoraj było, jak sprawdzałem, 1665 różnych transmisji na YouTube Live, na YouTube Gaming z Fortnite'a, więc jest z czego wybierać. Kurczę, strzelił mnie. A próbowałem grać w Fortnite'a, ale mi się nie podobało ogólnie. No co jest? A dupa. Dupa, bo mnie zabili. Okej, może zabiję tamtego? Co jasne. Jest pełno transmisji z Fortnite'a.
Jest pełno z transmisji z Fortnite'a. Nie wiem w tej chwili, ile jest dokładnie w tej chwili. Ktoś go zabił? Nie, ja go zabiłem, okej. <laughs> Minecraft. Nie, nie, o ile ja rozumiem popularność Minecrafta, to nie byłbym w stanie go streamować, nagrywać. Nie moja beczka. Czemu? Co mnie tutaj... A, okej, głazy jakieś. A z ciekawości zobaczę. Pa, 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 ra, pa, pa. Z ciekawości zobaczę. Na razie gra jest zacięta z stream tak dalej. W tej chwili muszę zmaksymalizować, bo nie widzę. 3340 streamów na żywo z Fortnite'a jest w tej chwili. Także jest z czego wybierać. A nie, nie ta strona, tutaj mi się przesunęła. Sorry. A, chyba. O, jeszcze mnie nikt nie zabił. Jest. Udało mi się obronić. Okej. Aj, nic tam. Wyder mnie zabił, no. Tu był jeszcze poza mną? Kurczę, czemu nie... Aaaa! Muszą być pewne lagi, no trudno. Kurde. Miałem farta, bo to był snajper. Aha, to na samym YouTube Gaming patrzyłem te streamy. Nie patrzyłem, co jest na Twitchu. Palce są bardzo ważne, Wydra, bo tam. Bo bez palców trudno się gra. Naprawdę? Okej. Bereta zabiłem. Patrzcie dobrze. Nie no, niedorozwinięty nie, bardziej sztywny.
Gdzie są ludzie? A, z góry, okej. Siema Przemo, siema, siema. Okej, idzie już mi trochę lepiej. A! A, położył się tam Amper 1, no. Mają farta. Nie! Prosto czopka dostał. Aj, tamto mi zabił, ale przynajmniej zabiłem kogoś ja. Więc jest pół biedy. O kurczę, dostałem headshota. Nieźle wydra. A, no dobra. Już koniec? A, koniec. Frag limit, świetnie. Bardzo dobrze.